Najpierw zapoznaj się z planem. Sprawdź na szczegółowym planie instalacji wygenerowanym przez komputer lokalizację wszystkich instalowanych elementów. Zaznacz miejsce instalacji termostatu na wysokości około 1,5 metra nad podłożem w miejscu wolnym od bezpośredniego światła słonecznego i przeciągów. Wywierć w ścianie otwór o średnicy 65 mm na standardową puszkę elektryczną z termostatem. Pod termostatem wywierć dwa otwory możliwie blisko betonowego podłoża. W przypadku ścian betonowych użyj bruzdownicy do wykonania nacięć w ścianie, następnie dłutem usuń materiał z pomiędzy nacięć i ułóż rury osłonowe w powstałym kanale. Sprzątnij odkurzaczem całą podłogę. Upewnij się, że na podłodze nie pozostał pył. Dookoła ściany ułóż taśmę brzegową. Będzie ona służyć jako warstwa dylatacyjna. Uwzględnij umieszczenie taśmy między obwodami grzewczymi sterowanymi osobno oraz sąsiadującymi obszarami nieogrzewanymi. Wprowadź rury osłonowe do puszki i zamontuj ją w ścianie. Wykonaj pomiar rezystancji izolacji przewodu z minimalnym napięciem testowym 500 V. Zalecamy wykonanie pomiaru przy napięciu 2500 V. Wynik powinien być większy niż 100 megaomów. Zapisz wynik pomiaru w protokole instalacji. W przypadku montażu podłogi drewnianej rozłóż najpierw warstwę wytrzymałej folii. W przypadku montażu paneli podłogowych pokryj podłoże warstwą kleju T2 Reflecta A-Fix w celu przyklejenia płyt T2 Reflecta. Płyty przyklejaj po kolei, jedna po drugiej.
Zacznij układać panele T2 Reflecta w jednym z rogów. Rozpocznij od płytki zakończeniowej. Płyty powinny być ułożone prostopadle do kierunku ułożenia pokrycia podłogi. W jednej z płyt T2 Reflecta zrób wyżynarką wycięcie centymetr na 50 cm na zamontowanie czujnika podłogowego. Pod płytą przyklej pasek taśmy do zamocowania rury osłonowej. Wprowadź czujnik temperatury podłogi do rurki osłonowej. Nie zapomnij o montażu mosiężnej końcówki rury osłonowej. Przy rozpoczynaniu kolejnej linii płyt przetnij jedną z nich na pół, tak aby łączenia nie pokrywały się. W celu przecięcia płyty ułóż ją stroną spodnią do góry. Po przecięciu usuń ostre krawędzie z warstwy aluminium. Układaj płyty Reflecta aż do pokrycia całej powierzchni.
Wprowadź jeden koniec przewodu grzejnego przez pionowy odcinek rurki osłonowej w kierunku termostatu. Przygotuj przewód do montażu zestawu przyłączeniowego. Usuń z przewodu powłokę zewnętrzną na odcinku około 120 mm. Następnie rozluźnij i skręć oplot przewodu. Poświęć więcej czasu na dokładne wykonanie tej czynności. Usuń z przewodu powłokę wewnętrzną na odcinku 110 mm. Nasuń małe koszulki termokurczliwe na obydwie żyły oraz oplot. Ogrzej koszulki termokurczliwe za pomocą termodmuchawy. Załóż dużą koszulkę termokurczliwą i ogrzej ją za pomocą termodmuchawy. Następnie szczypcami lekko ściśnij koszulkę między dwiema żyłami. Włóż przewód z powrotem do puszki. Rozpocznij układanie przewodu grzejnego T2 Red w rowkach płyt T2 Reflecta. Odległość między przewodami określa moc grzewcza na metr kwadratowy. Układaj przewód grzejny do samego końca.
Odetnij koniec przewodu grzewczego i załóż zestaw zakończeniowy. Usuń z przewodu powłokę zewnętrzną na odcinku około 40 mm. Ściągnij oplot do tyłu i odetnij końcowe 25 mm przewodu. Nasuń połowę długości koszulki termokurczliwej na koniec przewodu. Ogrzej koszulkę termodmuchawą. Następnie szczypcami delikatnie ściśnij koszulkę, uszczelniając koniec przewodu. Naciągnij oplot na zgrzaną koszulkę. Ogrzej kapturek końcowy za pomocą termodmuchawy. A. Nie zapomnij wykonać drugiego pomiaru rezystancji izolacji. Wynik pomiaru zapisz w protokole instalacji. Zamontuj termostat. Po zamontowaniu termostatu włącz zasilanie. Zamknij drzwi i okna. Po 15 minutach zmierz natężenie prądu. Podczas pomiaru przewód grzejny nie może być przykryty. Zapisz wynik pomiaru na protokole instalacji. Natężenie prądu powinno wynosić około 37 mA na metr kwadratowy.